Mamy taką szybką wiadomość z ostatniej chwili. Kasia Kawka napisała do nas, że bardzo, bardzo Wam dziękuję za nagrodę.
Brawa dla niej.
trzydzieści milionów. Tylu skautów jest na naszym świecie. To znaczy, że nasz przykładowy Jan Kowalski ma szansę poznać dwadzieścia dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć innych harcerzy?
Bardzo słabo zdałem maturę z matematyki, ale o ile się nie mylę, to nie popełniłaś ani jednego błędu w tych niezwykle skomplikowanych obliczeniach.
Ja też.
Natomiast to właśnie dzięki takim ludziom, jak nominowani w kategorii Ponad Granicami, nasz Jaś Kowalski może poznać setki tysięcy nowych skautów i nowych ludzi na całym świecie.
Poznajmy ich. Mamy jakieś małe problemy. Zapraszamy harcmistrza Wojciecha Katnera, sędziego Sądu Najwyższego, i poprosimy o ogłoszenie wyników w kategorii Ponad Granicami. Nagrody w tej kategorii ufundował prezes Urzędu Patentowego.
Dziękuję za to piękne wprowadzenie muzyczne. Druhni, druhowie, czuwaj. Gratuluję bardzo serdecznie obecnemu kierownictwu związku, wszystkim obecnym i nieobecnym druhnom i druhom na tej sali za inicjatywę tego plebiscytu. Żałuję, że wtedy, kiedy przewodniczyłem związkowi przed dziesięciu laty, sami nie wpadliśmy na taki pomysł, ponieważ jest to znakomita promocja organizacji i wyraz podziękowania, uznania, podziwu dla tych spośród tutaj obecnych oraz przecież tej setki w sumie, która była zgłoszona z tak wielu chorągwi. Przyjemnie mi dodatkowo, że tak licznie i to w tym gronie już dwudziestki piątki z mojej własnej chorągwi, z chorągwi łódzkiej. Gratuluję komendantce, a na jej ręce całemu gronu. Druhni i druhowie, bardzo trudno było wybrać te dwadzieścia pięć osób. Poziom w tym roku był bardzo wysoki i widać, że ten plebiscyt będzie w przyszłych latach rzeczywiście poważną motywacją, ażeby pracować jak najwytrwalej z naszymi druhnami, druhami, naszymi podopiecznymi, wtedy, kiedy kształtujemy ich charaktery własnym przykładem, własną pracą.
Także w tej ostatniej grupie, tej kategorii, która wiąże się z granicami, z ponad granicami, gdzie czuję się zaszczycony wybranym, wybraniem do tej właśnie kategorii, żeby wręczyć, a właściwie nie wręczyć, ja ogłaszam przede wszystkim wyniki plebiscytu, ponieważ miałem zaszczyt u boku druha Mirowskiego i grona uczestniczących wówczas w konferencji światowej w Oslo przecież być przy przyjęciu nas ponownym do Światowej Organizacji Skautowej. To jest coś wspaniałego, że możemy być w tym wielomilionowym gronie. I dzisiejsze rozpoczęcie naszej uroczystości od słów Baden-Powella, kiedy to się odbywa w związku z Dniem Myśli Braterskiej, który był przecież tydzień temu, dwudziestego drugiego lutego, w dzień urodzin i Baden-Powella, i jego żony Olaf. To jest coś wspaniałego, że na całym świecie właśnie świętujemy Dzień Skautingu i że przy tej okazji możemy dzisiaj być świadkami i tego plebiscytu, i wcześniejszych wyróżnień, które są tak przecież gronu instruktorskiemu potrzebne i tak zasłużone. O, tutaj. I myślałem, że to jest jakaś duża karta, to jest taka malutka. No to ogłaszamy w takim razie i mam ten zaszczyt, aby to uczynić, że tytuł Niezwyczajnego dwa tysiące dwanaście w kategorii Ponad Granicami spośród tak wielu, spośród tej piątki otrzymuje wzmocnienie harcmistrz Paweł Chmielewski.
Druhny i druhowie, dziękuję serdecznie. Rok dwa tysiące, ten plebiscyt podsumowuje rok dwa tysiące dwunasty. Dla mnie ten rok był fantastyczny, niezwykły, był jakimś zwieńczeniem kilkuletniego dochodzenia w tych, w tych, tych przedsięwzięciach, w których brałem udział, do pewnego bardzo ciekawego, przyjemnego, miłego poziomu i wymiaru. W tym dwa tysiące dwunastym roku w moim instruktorskim życiu zdarzyły się rzeczy naprawdę niesamowite. W tym też coś tak fantastycznego jak przekazanie mojej ulubionej imprezy Rajdu Grunwaldzkiego mojemu następcy, który jest zresztą tutaj na tej sali. Tak chciałbym osobiście powiedzieć coś związane z tą kategorią, że przyjemnie jest raz na jakiś czas gdzieś tam wychylić głowę ponad granicę, zobaczyć, jak skauci pracują gdzie indziej, w innych krajach i wracając na przykład dojść do takiej ciekawej konkluzji, że Warszawa wcale nie jest dużym miastem. Ale to tak bardzo osobiście. Dziękuję serdecznie Rajdowi Grunwaldzkiemu, dziękuję Agnieszce, która zgłosiła moją kandydaturę. Dziękuję Weronice i Maćkowi za fantastyczną kampanię i wszystkim, którzy, którzy na mnie głosowali. Gratuluję organizatorom plebiscytu i chyba wypada, żeby w tej kategorii na koniec powiedzieć coś w obcym języku. To będzie to zdanie, które wydaje mi się może służyć jako motto we wszystkich naszych instruktorskich działaniach. Sky is the limit. Dziękuję.